Bandytyzm to bardzo mocne słowo.
Jedyne na takie zachowanie i to nie tylko należy napiętnować. Ta dziewczyna powinna być przykładnie ukarana.
Jeśli jest tak, jak pan mówi, ale ja nic nie wiem.
Zapewniam pana, że jest tak, jak mówię. I kara leży też w interesie tej dziewczyny, bo jeżeli teraz boleśnie nie przekona się, że nie ma tolerancji dla takiego zachowania, to utrwali sobie przekonanie, że przemoc popłaca i co, za parę lat wyląduje w więzieniu?
Pięć minut przerwy. Już pan przesadził. Dziewczyny po prostu są zazdrosne. Nawet jeśli się trochę poprzepychały, to jeszcze nic nie znaczy.
O nie, nie, proszę pana, Bożenka nikogo nie przepychała.
Ale sami państwo mówiliście, że policja też odradzała jakieś prawne posunięcia, bo obrażenia ma.
Coś panu powiem. Parę lat temu moja córka została dotkliwie pobita przez grupę chuliganów. Też takie szczeniaki. Kolega, który jej bronił, niewiele brakowało, a przypłaciłby to życiem. Więc niech pan nie mówi, że nic się nie stało. Dlatego każdy tego typu incydent, powtarzam, każdy, powinien być napiętnowany. I ja żądam rozmowy z tą dziewczyną w pana obecności. A pan w ogóle powinien się zastanowić, czy ona jeszcze ma prawo przychodzić na treningi.
Niewiarygodne. Trudno w to uwierzyć.
No to może ona sama coś nam powie.
No ale i dzisiaj nie ma.
Dopiero teraz pan nam to mówi?
Pan nie pytał.